Siemanko, Smailu z tej strony. Dzisiaj pokażę Wam parę pierdół przy moim projekcie i zapraszam do oglądania. Na początek zajmiemy się tą stopką, żeby jakieś tam biegi były, tylko że właśnie będą odwrócone przez tą przekładnię, przez tą stopkę będą odwrócone, czyli że biegi będę musiał wrzucać w dół, a redukować do góry. Dobra, zabieramy się za robotę. Tutaj nacięłem tą stopkę, takie nacięcie zrobiłem, wygiąłem ją do góry i mi się wydaje, że będzie to dobrze, że będzie chodzić. Dobra, pospawam to i zaraz się włączę. No i skręciłem wszystko, łańcuch założyłem. Stopeczka ładnie pospawana, ładnie byle jak pospawana. A biegi będą wchodzić. Jeszcze tylko naprężyć łańcuch, bo jest bardzo luźny. Na razie siedzenia nie zakładam nic, bo jeszcze muszę podłączyć światła do tego wehikułu. Zdejmiemy teraz tą oponkę, co tu jest. Zdejmiemy błotniczek i wstawimy taką śmieszną, trochę szersza. Trzeba błotnik zdjąć, żeby nie szorowało, no tak myślę. No chyba trzeba będzie zdjąć i włączę się, jakoś zrobię. Na razie przedniej, przedniego koła nie złożę, bo dętka mi nie doszła, ale za to zmienię tylną. A tylną wsadzę taką. To jest osiemnastka. Zaraz to wykręcimy i zobaczymy. I od razu sobie owiniemy wydech. Taką, taką taśmę kupiłem. A nawet klej ma, nawet nie wiedziałem. Taką owiniemy ten wydeszek fikuśny. No dobra, na razie zdejmiemy koło. Kosteczka już zamontowana. Że tu były bezdętkowe, musiałem dętki podokupywać. Z tyłu jest. Fajnie to wygląda. No i z przodu też jest zamontowana.
Teraz powalczę ze światłami. No światełka już zrobiłem pod regulator, bez akumulatora. Tak na razie poskręcałem kable. Yy, ładowania nie podłączam, bo jest mi niepotrzebne. Bo nie ma akumulatora. To przednia lampa coś słabo. Ale też nie ma co się dziwić. Dobra, to trzeba wszystko teraz potaśmować, elektronikę. Elektrykę. No i pierwsze jazdy za nami. Tym sprzętem. Ale masakra się jeździ, się zaślizgo na te opony. Chyba że jakieś kolce powkręcać. Ale ogólnie fajnie się jedzie. Tylko zębatkę trzeba zmienić na mniejszą. Z tyłu. Bo za, za, jest za wolny. Dobra, jebnę sobie jakiegoś bączka. No i pojeżdżone trochę. Jeszcze tutaj zrobić e, owijkę wydechu. Fajnie by było. Jakiś błotnik zmontować. Z przodu, bo jak będzie błoto, to będzie chlapać. A tak poza tym fajnie się jeździ. Fajnie, bardzo lekki motor jest. Jak się podobało, to zostawić łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć.